Czy pani zdaniem klient zawsze ma rację?
No chyba tak.
Dlaczego? Czy to jest spowodowane tym, że płacimy za dany towar czy za daną usługę?
Być może, że tak właśnie. I wymagamy wtedy. Klient ma rację.
Jak kiedy? Nie zawsze.
No raczej nie, bo nieraz można przesadzić, bo ja sama jak tak no, kiepsko słyszę, po pierwsze, no i proszę, ale one są naprawdę grzeczne, odpowiadają. To nie zawsze jednak ma klient rację. Tak mi się zdaje, bo po obu stronach jest człowiek.
No na pewno, zawsze.
Dlaczego?
A bo nigdy nie ma tak, jak sobie ktoś życzy.
No ja wiem, zawsze. Powinien mieć.
Raczej tak.
Przeważnie klient ma rację.
Dlaczego? Bo ma pieniądze i płaci za towar?
Tak, bo jest nabywcą i powinien być szanowany.
Pewnie tak.
Bardzo często tak.
Przeważnie ma rację.
Ma.
Dlaczego?
Ma czasami, no bo jak są ceny przystępne, to ma rację i wszystko tam.
Tak, a jeżeli dochodzi do sporu między klientem a usługodawcą, kto ma rację wówczas?
No mi się wydaje, że klient, bo zawsze coś tam musi wynegocjować sobie, żeby było wszystko dobrze.
Niekoniecznie. I też dlaczego? No bo czasem nie wie, czego chce, albo mu się zmieniają poglądy.
No różnie jest.
Nie, zawsze ma rację.
To znaczy ja wiem, zależy co się kupuje, co komu pasuje, nie? I nieraz tak jest, że się kupi towar. Moment popsuje się. Zaniesiesz, mówię, że nie ma, że nie można tego zwrócić, bo jakiś tam czas czy okres minął. Także w ten sposób, ja wiem. No raczej przeważnie to tak. No.
Klient ma zawsze rację. No dobrze by było, żeby miał, ale zdaje mi się, że niekoniecznie musi mieć rację, bo jeśli może nie być zorientowany w jakiejś sprawie, albo ma tylko taki pogląd, który niekoniecznie się zgadza z tym, co chce przeprowadzić, no to musi się liczyć z tym, że może być racja po drugiej stronie.
Zależy w jakich wypadkach. Jak jest dobra ustawa, to klient ma rację.
No załóżmy w restauracji. Dochodzi do sporu, no bo klient uważa, że danie, które zamówił, jest za drogie jak na jakość.
No jest za drogie, taka prawda. To jest, wszystko drożeje, zamiast tanieć to drożeje. A pracy nie ma, niestety.
Ale chciałabym się tak, tylko chciałabym się zapytać, jeżeli dochodzi do sporu, prawda, no bo klient, kelner broni się, no nieprawda, no co pan mi tu mówi i tak dalej. Klient jednak mówi, nie, to jest akurat za drogie, niedobre, złe, stare i tak dalej. I kto w takim sporze ma rację?
Ja myślę, że klient ma rację, bo to wszystko jest chemiczne, nie naturalne.
No nie zawsze.
Wszystko zależy od sytuacji zapewne.
Tak.
Tak, zawsze.
Pewnie, że tak.
A dlaczego?
No bo klient to jest klient. Dzięki klientowi ktoś, jakiś handlowiec, prawda, z tego ma pieniążki. Jakby nie było klientów, to i by nie było handlowców ani sprzedawców.
Bywa, że nie zawsze.
Nie, nie zawsze.
Dlaczego?
Nieraz postawi na swoim i się kłóci.
Zawsze ma rację i powinien mieć.
Dlaczego?
Dlatego, że słusznie domaga się czegoś, jeśli towar jest z wadami, to powinien o swoje się domagać. Zapłacił, to żąda uczciwego.
Dzień dobry, czy pana zdaniem klient zawsze ma rację?
Tak, ale tylko w tym sklepie.